Cześć, witam Cię bardzo serdecznie, Przemek Huminiecki z tej strony, projekt Futuro i Dni Rozwoju. Jesteśmy przy stole z piłkarzykami, żeby pokazać Ci, że bardzo często ludzie grają w taką grę. Mówią jedno, a robią troszeczkę coś innego. Czyli na przykład mogą się z Tobą nie zgodzić, ale pochylają się do Ciebie do przodu. I wtedy to tak naprawdę oznacza, że chcą kontynuować z Tobą rozmowę. Albo czasami się odchylają, przytakując Tobie. Co na przykład może oznaczać to, że w ogóle Ciebie nie słuchają i to, co Ty dla nich mówisz, oni się z tym w ogóle nie zgadzają. Warto zwracać uwagę na takie małe, istotne elementy, niuanse ja to nazywam, jeżeli chodzi o mowę ciała, dlatego że wtedy jesteś w stanie rozszyfrować, co tak naprawdę druga osoba ma Ci do powiedzenia. Czasami ludzie się z Tobą zgadzają i mówią, masz rację, i kiwają na przykład głową w drugą stronę. Więc to, czego się będziemy uczyć, to w jaki sposób zwracać uwagę na takie niuanse, jak sobie budować takie filtry, żeby zwracać na to dużo częściej uwagę, po to, żeby właśnie rozszyfrować grę drugiej osoby, z którą rozmawiacie. Rozszyfrować grę nie jednej, ale nawet kilku osób, poprzez poznanie jej mowy ciała i w jaki sposób ona się z tobą komunikuje. Jeżeli chcesz zobaczyć więcej, nauczyć się kilku umiejętności, które są kluczowe, jeżeli chodzi o prowadzenie twojego biznesu, prowadzenie na przykład twojej kariery, czy rozwijanie twojej kariery, budowanie relacji, inne aspekty w twoim życiu, zapraszam Cię na Dni Rozwoju. Wejdź proszę na stronę dnirozwoju.pl i uczestnicz z nami w szkoleniu, które odbędzie się już w grudniu z mowy ciała. Do zobaczenia.